Czyli to tutaj Tilda próbowała cię zmanipulować. Co zaproponowała? Że wspólnie ocalicie planetę? Jak chciała tego twoja matka genetyczna? Przedwieczni nazywali to chyba przynętą z zamianą. Kuszenie obietnicą pięknego nowego świata, gdy w rzeczywistości jest on skazany na spustoszenie i odarcie z życia przez Nemezis.
Wspominanie w tej chwili o Tildzie nie zadziała. Zresztą jakbyś wierzył, że nie ma nadziei, nie byłoby cię tutaj.
Może po prostu chcę sprawdzić, czy znów dokonasz niemożliwego. A przy okazji, moje przygotowania na Nemezis ukazały nowy kłopot. Szukałem w szczątkach bazy Zenitów przydatnych informacji. Przy okazji odkryłem, że z Odysei zeszło na Ziemię 13 naszych kosmicznych podróżników.
Ale tylko 12 zwłok znaleźliśmy, wliczając werbenę przy laboratorium.
Porażająco dokładne obliczenia, ale tak. Jeden z nich musiał uciec. Nazywa się Walter Londra. W XXI wieku był magnatem branży rakietowej, ale po części też celebrytą. Nie muszę chyba mówić, że jest zbyt niebezpieczny, by mógł swobodnie działać. Musisz go odszukać i zakończyć sprawę.
To dokąd uciekł Londra?
Na wybrzeże daleko na południu. Do obszaru zniszczonego przez trzęsienia ziemi i wulkany. Tenaktowie, którzy tam dotarli, zwą ten region płonącym brzegiem. Ale 1000 lat temu nazywał się Los Angeles. Pradawna siedziba technologii i rozrywki. Mieściła się tam firma górnicza Londry zwana Heaven. Można przypuszczać, że Walter wrócił właśnie tam. Wyślę ci współrzędne. Więc gotowa zapolować na zbłąkanego Zenitę?
Dobrze, zatem na płonący brzeg.
Bądź ostrożna, Aloy. Londra może być bardziej podstępny i pomysłowy niż pozostali Zenici.
O, Sylens. Gdybym cię nie znała, pomyślałabym, że się o mnie martwisz.
Aloy? Mam nadzieję, że nie przerwałam ci walki z jakąś olbrzymią maszyną albo czymś.
Hej, Beta. Jestem w drodze na płonący brzeg.
Hej, jasne. Ja i Gaja słyszałyśmy o misji Sylensa. Uważaj, dobrze? Będziemy na ciebie czekać.
Jasne. Dzięki.
To tutaj. Siedziba Londry powinna być niedaleko. Mam złe przeczucia.
Cholera! No dalej! Dalej!
Czy ty tu właśnie przyleciałaś?
Aha, tylko słabo wylądowałam.
Szlak. Więcej maszyn. Nie atakuj. Ja się tym zajmę.
Zaczekaj, mogę pomóc.
Zobaczmy, co potrafisz.
Amunicja plazmowa tu nie zadziała.
Nieźle, nieznajoma.
Uff, umiesz sobie radzić. Nazywam się Sejka.
Aloy, tobie w sumie też dobrze idzie. Masz fokusa.
Masz fokusa.
Więc jesteś Quen. Ale nie wyglądasz jak wróżbita.
Skąd to wiesz?
Na pewno masz mnóstwo pytań, ale teraz...
Na razie tylko jedno. Widziałam cię tuż przed upadkiem. Leciałaś na solar ptaku. A mimo to nie wyglądałaś, jakbyś wiedziała o wieży, czyli nie jesteś stąd. Co cię do nas sprowadza?
Wiesz, szukam kogoś. Na wzgórzu, na północnym wschodzie znajdują się ruiny.
Ruiny. Czyli Gwiezdna Góra.
Ty je znasz. Można się tam inaczej dostać?
Tak. Ale najpierw trzeba będzie coś zrobić z tą wieżą. Chyba możemy sobie pomóc, Aloy. Wieża znajduje się nieopodal mojego obozu. Pokażę ci drogę.
Chwileczkę. Mówiłaś, że możemy sobie pomóc, ale co tu właściwie porabiasz?
Powiedzmy, że ja też chciałabym rozwalić tę wieżę. Chodźmy. Tędy, za mną. Trzeba popłynąć moim skifem do osady.
Co ty właściwie tu robiłaś?
Mój skif ma uszkodzony ster. Zbierałam części potrzebne do naprawy. A czasami musisz zapolować samotnie. Oto on. Muszę tylko zamocować część, którą znalazłam. Przytrzymaj to.
Nigdy nie widziałam takiej łodzi.
Zmontowałam go razem ze specjalistą od dynksów w osadzie. Działa całkiem dobrze. Gotowe. Możemy płynąć. Wskakuj. O nie. Tylko nie kolejna.
Wow!
Mówiłam, nie dostaniemy się do Gwiezdnej Góry, dopóki ta wieża stoi. Dobra, odbijam.
Ha! To lepsze niż wiosłowanie.
Przodkowie wiedzą, że miałam sporo czasu na ulepszanie skifu.
Jak długo są tu twoi ludzie?
Od wielu miesięcy, może roku, jakiś czas temu przestałam liczyć. Trafiliśmy na ogromny sztorm podczas przekraczania Wielkiego Oceanu. Straciliśmy statki i orientację. To cud, że w ogóle dotarliśmy do tego wybrzeża. I od tej pory tu tkwimy.
Rozumiem.
Bardzo mi przykro. To ilu was pozostało?
Nie aż tak wielu ludzi, jak można się było spodziewać. Po katastrofie mieliśmy też inne kłopoty. A niektórzy z pozostałych nie są zbyt pomocni.
Chyba nie cieszysz się zbytnio z powrotu.
Prowadzenie cudzoziemki skomplikuje sprawy, delikatnie mówiąc. Będzie dobrze. Po prostu idź za mną i pozwól mi gadać.
A skoro tak mówisz.
Tam po lewej. To rozbitkowo.
Pogodna nazwa.
Już na miejscu nie mieliśmy dobrego nastroju. Dobra, no to jazda.
Nie wiem nic więcej. Czy mogę odejść?
Nie. Zostaniesz tu, aż zdrajczyni powróci. Ty!
No i się zaczęło.
Przepraszam.
Wychodzi na to, że jedna zdrada rodzi kolejną. Kradzież fokusa wróżbity. Wprowadzenie dzikuski do obozu.
Tego kłem poznałam.
Aresztujcie je. No i zabierzcie im fokusy.
Aresztować nas? To sprawa dla admirała, a nie oficera z godności.
<laughs> Naturalnie.
To prawda. Sejka ukradła Fokusa.
Co to za dzikuska?
Już po niej.
Wyczułam tu spore napięcie.
To naprawdę kiepski dzień.
Admirale Gerrit! Tak jak panu mówiłem. Widzi pan dowód na własne oczy. Żołnierka śmiała przywłaszczyć sobie fokus wróżbity. Oko postrzegające dziedzictwo. Ale na tym nie koniec przewin. Sejka sprowadziła dzikuskę do obozu. Jaskrawe złamanie klauzuli poufności 3A. Zgodnie z protokołem takie...
To ostatnia szansa na odnalezienie zaginionych, ser.
Fokus wróżbity Waja pokazał mi jego ostatnie chwile. Znalazł ślad. Ruiny na Gwiezdnej Górze. Mam dowód, że są tam nasi ludzie.
Siedziba Londry.
Teraz nie możemy tam dotrzeć bezpiecznie. Nie w obecnej sytuacji. Chyba że z jej pomocą.
Prawo jest jasne. Fokusy są dla wróżbitów. Tylko dla nich.
Działania Sejki rzeczywiście niepokoją. Trzeba je będzie osądzić. Jednak odszukanie zaginionych żeglarzy to podstawa. Jeśli Sejka sprowadzi ich z powrotem, sprawa jest jasna. Nawet zgodność musi to uznać. Pozwalam. Sejka i ta obca kobieta mogą ruszyć tym tropem.
Ale ser, to...
Cudzoziemko, pozwól na słówko w wolnej chwili.
A niech ich.
W porządku?
Nie powinnam tego mówić, ja tylko... Po prostu moja siostra też zaginęła. Mało tego, to nasza ostatnia nawigatorka. Bez niej nie wrócimy do domu. Muszę ją znaleźć, nawet jeśli trzeba będzie użyć reliktu. Tymczasem Renk i reszta zachowują się, jakbym to ja była problemem, a przecież tylko szukam rozwiązania.
Dobrze cię rozumiem. Może lepiej niż myślisz. Ale w tej chwili trzeba się uspokoić i...
Jestem spokojna! Nie, masz rację. Nerwy na nic się tutaj nie zdadzą.
Dobra. Musimy się dostać do miejsca zwanego Gwiezdną Górą. Ale ta wieża bez problemu ziemi wszystko, co lata w pobliżu.
I to, co pływa też. Strzela do każdej łodzi oraz statku.
Cudnie. No więc, z tego co widzę, chyba masz plan, jak sobie z nią poradzić.
Może tak. Tak między nami istnieje pewien sposób.
Myślisz, że istnieje jakiś sposób na tę wieżę?
Jeśli mamy dotrzeć na Gwiezdną Górę, musimy spróbować. Co prawda udało mi się tam podejść, ale nie na tyle blisko, by strzelić czy jakoś zaatakować. Jednak z twoją pomocą
Wskaż mi drogę, a spróbujemy.
może uzupełnić zapasy przed wyruszeniem. Jeśli potrzebowałabyś surowców, zabierz mój skif. Tylko trzymaj się na południe od osady. Wieża nie może tam strzelać. Postawiłam kilka boi, by oznaczyć zasięg.
Co zamierzasz zrobić?
Najpierw muszę pozbierać myśli. Jest most, który prowadzi do ruin, gdzie znajduje się wieża. Będę czekać po drugiej stronie.
Zaczekaj, jeszcze jedna sprawa. Ci Quen tutaj, to wszystko. To była część większej wyprawy, nie? Do San Francisco.
Tak się o nas dowiedziałaś. Ale widziałaś innych, prawda? Oni żyją.
Większość z nich tak. Mogę was skontaktować, ale najpierw odszukajmy zaginionych. Dobrze?
Czyli żyją. Wspaniała wiadomość. Ale tak, racja, to może zaczekać. Jeśli teraz wszystkim powiemy, tylko się rozproszymy. Dla dobra zaginionych powinnyśmy się na nich skupić.
Oczywiście. To widzimy się po drugiej stronie mostu. Chyba dobrze byłoby uzupełnić zapasy przed spotkaniem z Sejką. Albo zbadać okolice za pomocą jej skifu.
Szybuję do celu!
Dobra, pora spotkać się z Sejką i ruszyć do wieży.
Aloy, tutaj.
Hej, jestem. Więc jak dotrzemy do wieży?
Te ślady nas do niej doprowadzą. Wybierz drogę.
Dobrze, chodźmy.
Dużo wiesz o moich ludziach, a ja prawie nic nie wiem o tobie. Na przykład, kogo szukasz na Gwiezdnej Górze?
Pewnego uciekiniera.
Daj spokój. Nic więcej nie powiesz?
Skupmy się na dotarciu do wieży.
Jak tajemniczo.
Nuroptak. Wczoraj widziałam, jak wieża zestrzeliwuje całe stado. Biedactwa wpadły do morza na południe od Rozbitkowa.
Ta wieża musi zniknąć.
Zbliżamy się do wieży. Gdy byłam tu poprzednim razem, nie zdołałam podejść.
Znajdziemy sposób.
Mnóstwo tych jaj.
A, mam wrażenie, że powinniśmy.
Uważaj, jak ta
Zobaczmy, co potrafisz. O, mamy tu skoczka!
Uff. W końcu leży.
Nie było tak źle. Chodź, wejście, które znalazłam, jest tam. Muszę ostrzec nasze patrole. Wątpię, by była tu tylko jedna taka maszyna. Każdego dnia pojawia się coś nowego, co chce nas zabić.
Znam to uczucie.
To jedziemy! Masz jakiś kilka? Tędy. Muszę przejść na drugą stronę. Dasz sobie radę?
Popatrz.
Dalej nie przeszłam. Nie umiałam dostać się wyżej.
Rozejrzę się wokół. No to jazda.
A co do tego uciekiniera, muszę wiedzieć, kim on był. To nie może być przypadek, że on i moi ludzie są na Gwiezdnej Górze.
Nazywa się Walter Londra. Jest Zenitą. Kimś, kogo Quen nazywają żywym przodkiem.
Żywym? Przodkiem? Ale to by znaczyło, że ma kilkaset lat.
Aha.
Niech mnie fala porwie. Mówisz serio?
A, cóż, proszę bardzo, Sejka.
Dzięki.
Otworzysz ten wywietrznik? Lata, walczy z maszynami i rusza się naprawdę dziarsko. Szkoda, że nie było cię tu wcześniej. Mogłybyśmy więcej dokonać. Musisz być ważna dla swojego plemienia.
Tak naprawdę to jestem wyrzutkiem.
O, przykro mi.
Lepiej mi bez nich. A z tego, co zauważyłam w obozie, tobie też mogłoby być lepiej.
Należę do wybrańców. Nie jestem pierwszym lepszym marynarzem, który ucieka ze statku, gdy pogoda się psuje.
W porządku. Nieważne.
Aloy! Idziemy dalej?
Chyba jesteśmy już prawie na szczycie.
Tylko trzeba się jakoś uporać z tą wieżą. Zdaje się, że wieża znalazła kolejny cel.
Wieża zestrzeliła kolejną maszynę.
Trzeba się jej pozbyć.
Udało się. To zdecydowanie wygląda na coś zbudowanego przez Londrę.
Wow. No dobra. W takim razie, jak to zatrzymamy, skoro część jest w górze?
Rozejrzyjmy się.
Znalazłaś coś?
Może.
Pierwszy raz widzę coś takiego. Musi być sposób na jej zatrzymanie.
To może być jakiś węzeł dostępu.
Ona opada.
Aloy, mam nadzieję, że podoba ci się ta wieża. Postawiłem ją specjalnie dla ciebie.
Cudownie. Nagranie lądu.
Niech to będzie znak, że w przeciwieństwie do moich byłych kolegów, jestem o krok przed tobą.
To nie wygląda.